Kolejny etap transformacji ciepłowniczej, zamiany tej ciepłowni, elektrociepłowni węglowej na elektrociepłownię gazową.
Powstająca tutaj inwestycja pozwoli produkować ciepło bazujące na źródłach niskoemisyjnych i zeroemisyjnych.
To będzie pierwszy tak duża elektrociepłownia kogeneracyjna oparta na silnikach gazowych w Polsce. Myślę, że nie ostatnia.
Miasto Bydgoszcz od dłuższego czasu tworzy system, w którym dbamy o odnawialne źródła energii, o zabezpieczenie wody z deszczówki, więc jest to element tego systemu, który zmierza do tego, żeby mieszkańcy w Bydgoszczy czuli się zdrowiej, bezpieczniej i żeby mniej płacili za energię i ciepło.
Odchodzimy od węgla. Do roku 2030 w Bydgoszczy nie będziemy mieli źródła opalanego węglem. Czynimy starania nie tylko, żeby dotrzymać ten termin, ale w miarę możliwości go przyspieszyć.